Cześć, z tej strony Radla Shooter Syndicate i pokażę Wam dzisiaj szkło, lunetę, która już w nazwie ma PRS. Jest to Discovery Optics od jednego ze sponsorów naszych zawodów PRS, czyli MRTM, na który oczywiście serdecznie zapraszamy. I to jest PRS generacji drugiej, 5 do 25 razy 56. Oczywiście siatka w pierwszym planie i zrobię Wam szybki unboxing. I co tu mamy? Oczywiście luneta. Co się pierwsze rzuca w oczy, jak dla mnie, to te duże wieże, które na pewno będzie widać doskonale, jak zamontujemy na karabinku. Duże cyfry, wygodne pokrętło, słyszalne kliki. Czy ta precyzja jest tutaj? No, jest, ok. Jest, można łatwością ustawić 0. Ten boczny też wyraźnie klika. Rzadziej używany bęben, ale ważne, żeby też precyzyjnie chodził. I paralaksa bez klikania oczywiście, żeby można było wartości pomiędzy ustawiać precyzyjnie. Tutaj mamy już w zestawie i zamontowane zresztą nawet do pierścienia, który odpowiada za przybliżenie, tak byśmy mogli jedną ręką operować szybko i sprawnie to przybliżenie bez konieczności chwytania całą ręką tutaj za ten pierścień. Też fajna rzecz, w niektórych modelach jest to kwestia dokupienia tego, a tutaj mamy to już nawet zamontowane, więc jest bardzo fajne. Luneta też podświetlenie posiada. Kapselek do bateryjki, standardowo tu z boku. Bateryjka, no nie jest opisane, pewnie będzie w instrukcji, ale to standardowa taka płaska jak praktycznie do każdej lunety. No, klapeczka jest jedna, zaraz zobaczymy, czy jest druga. To też zazwyczaj w tych, można powiedzieć, droższych lunetach zauważyliśmy taką tendencję, że im droższa luneta, tym ma mniej tych wszystkich rzeczy gratis, czyli tych, które trzeba normalnie dokupić. Tutaj już mamy klapeczkę na ten przedni okular. Osłona przeciwsłoneczna, ok, do nakręcenia. Zaraz to od razu Wam zrobię, żebyśmy mieli pełen obraz, jak to wygląda. Ok, ona tutaj już poważniej wygląda, jak jest ten element przeciwsłoneczny, cyk. I oczywiście na tam klapeczka pasuje. Tu mamy kontrolę, o, jaka rozbudowana ta kontrola jakości, szmateczka do czyszczenia naszego szkiełka, instrukcja obsługi. No i to jest właśnie to, co mówiłem, czyli mamy nawet kluczyk do, jak sobie będziemy tutaj manipulować przy tych wieżach, przy ustawianiu zera, to mamy nawet kluczyk, nie musimy swojego, wszystko jest w komplecie. Widzicie, tu jest taki element, taki pędzelek do naszego szkła, do tego, żeby sobie to szkło poczyścić. I tutaj jest taka gąbeczka też do czyszczenia. Opis, co to jest dokładnie za model, ile waży.
No, czyli taki opis dokładnie, jakie tutaj mamy odporności, jakie dokładnie wymiary i wszystkie rzeczy, wartości, które mogą nam się przydać. No i to, co mówiłem na początku, czyli wszystko mamy w zestawie, zobaczcie. Tutaj jest taka do przewożenia taki po prostu taka zatyczka, a jeżeli chcemy używać tego przedniego zabezpieczenia przeciw kurzowi, czy tam wodzie, jak strzelamy, to otwieramy tą klapeczkę i widzicie, jest to też w zestawie. Podświetlenia nie widziałem jeszcze w tej lunecie, ale pewnie zobaczymy ją na najbliższych treningach, bo parę osób się zaopatrzyło właśnie w takie Discovery i ta zresztą też trafi na nasze treningi, a później na zawody. Bardzo fajna luneta z bogatym wyposażeniem, ekstra na początek, a być może nawet jeżeli ktoś się z nią polubi, to może zostać na karabinie przez długie lata. Ok, więc pierwsze wrażenia po rozpakowaniu, no jest to produkt pełnowartościowy, można by rzec, i na pewno jeżeli chodzi o te PRS-y, nie zedrze z tych początkujących zawodników, z tych, którzy zaczynają. Ta luneta kosztuje około 1500 zł. No 1600 niecałe. Ok. Podsumowując, dla kogo taka luneta? Moi drodzy, no ze względu na jej cenę, to jest niecałe 1600 zł, można kupić nówkę i tak widzieliście, z tym ogromem ilości tych wszystkich akcesorii, czyli można powiedzieć, że to jest produkt kompletny, kupujecie. Czekaj, bo jeszcze coś. O tym bym zapomniał, słuchajcie, hit. Takie montażowe trójkąciki, taki montażowy zestaw. Możecie oczywiście zobaczyć, jak to wygląda w naszym poprzednim filmie, jak się tego używa. Czyli mamy tutaj zestaw do montażu, tak żeby ta luneta była zamontowana prawidłowo, czyli trzymała poziom. I taki zestawik macie też tutaj w cenie. Niebawem pokażemy ją pewnie na jakimś karabinie. Miłego wieczoru, dnia. Trzymajcie się, pa!